Witam serdecznie z serii Kaczoreczek kosi, partia z 21 roku, czyli grana 5 lat temu prawie i 2 tygodnie, i 5 lat temu, to jest 5 razy 5, 250, 260, 270 kilka dni temu. Gram czarnymi, szykuję się do przyspieszonego smoka. Przeciwnik gra, gra i stoi przyspieszony smok. W tym przyspieszonym smoku no, czekam na ruch goniec C4, żeby zagrać hetmana 5, chociaż roszadę też jest dobra. Tu trzeba zrobić roszadę, nie ma ataku jugosłowiańskiego. Czekam na ruch hetman D2. Teraz nie można zagrać D5, się można rozpłakać. Pogoniec B5. Ale można zroszować i na F3 zagrać D5. Na tym polega przyspieszony wariant smoczy, że pion idzie na D5 od razu z D7, nie idzie przez D6 i to jest dobra pozycja. Natomiast na goniec C4 można grać skoczek G4. Więc teraz nie ma ruchu, a na F3 gramy D5. Jest jeszcze jedna wersja. Jeśli biały zagra F3, znowu D5 jest <clears throat> prowadzi do płaczu. D5 prowadzi do płaczu. Muszę sobie wziąć coś na gardło. Już wziąłem. Powinno być lepiej. Więc nie gramy D5, robimy roszadę. I na goniec C4 nie ma ruchu D5, ale jest ruch hetman B6. Hetman B6. I po goniec E3 można grać skoczek E4 albo skoczek G4. Zdania naukowców są podzielone. I tu przeciwnik zagrał mi skoczek C6. No, trzeba odbić pionem tym. Teraz bardzo ciekawą kontynuacją jest E5. Tu koncepcje są dwie. Kto wie jakie, to niech powie, a ja sobie herbatkę. Może z termosu mam jeszcze. Zimno, byłem z uczniem. Na Saskiej Kępie go uczyłem. Sobie doleję gorącej.
Termos mi 3 razy upadł, ale podobno jest nietłuczący się. I chyba się nie stłukł. I bardzo dobrze trzyma temperaturę. Kto wie? Kto wie? Pryncypialne jest o takie. Kiedy biały bije, to jest ofiara piona. Wieża B8. Ofiara piona i czarny ma rekompensatę. Nie jest to łatwo białym ugrać. Ale można zagrać skoczek G8. Teraz wisi pion na E5. Jeżeli go bronić przez goniec D4, to są dwa ruchy. Hetman A5, hetman A5, a kiedyś się go broniło w starożytności przez C5. I kiedy goniec bił, hetman C7 wykrzyknik i goniec odchodził na D4. I pisano, że czarny wyrównuje, jednakże potem znaleziono ruch gońcem na A3, bardziej kąśliwy. Tu są problemy, ale po hetman E5 się kończą. Więc czekałem na ten ruch i nastąpiło goniec E2. I teraz jest problem. Co dalej, panie premierze? Co dalej? Co dalej? Trzeba uważać na E5. Warto zagrać D5. Ale najpierw warto zrobić roszadę. Ruch E5 teraz jest niegroźny, bo po skoczek E8 tu nie ma problemu z roszadą, więc biały zrobił też roszadę. No i teraz trzeba przygotować D5, znaczy skontrolować pole E5. Tu hetman C7 najlepszy ruch, ale D6 też jest niezłe. D6 jest niezłe. E5 jak zagramy, to zamkniemy gońca, więc to nie takie proste zagrać E5. F4. Hetman A5, kontrolujemy pole E5.
I F5. No to jest ruch, który puszcza pole E5. Tak w szachy grać nie wolno. Tak w szachy grać nie wolno. Tu można wybić. Można zagrać skoczek D7, żeby się wejść, przeniknąć. FG6 bijemy od centruma, nie wymieniamy wież. Goniec G4. Tu widzicie, biały mnie wściekle atakuje. Bardzo dobrze pan grał, mój młody przeciwnik. I skoczek powinien pójść na E5. Obiektywnie dobre. Wieża B8 też nacisk na B2. Skoczek C5. Zagrałem skoczkiem na F6. Też dobrze. To jest problem, bo kiedy mamy tyle tych dobrych ruchów, wieża z F może bić, tylko wieża z F póki co broni piona F7. Hetman F3. Co widzicie, że jak pion dojdzie do G5, to na F7 by padało. Skoczek powinien grać tak, ale można też wieża B8. Nacisk na piona B2. Zobaczcie, i do piona C6, który kontroluje ważne pola. Dlatego biały, nie, jak wybija tego skoczka na C6, nie ma. O, i teraz są problemy. Teraz skoczek idzie na D7, chce przyjść na C4 i trzepnąć gdzieś. Już zaczyna grozić, wieża bije B2, trzeba się z tym liczyć. Skoczek na E5, goniec na H6. Te gońce można wymieniać, kiedy jest sens, kiedy mamy otwartą linię H dla wieży. Tu wieża nie ma na linii H i pion nie dojdzie. I kiedy skoczek może wejść na G5 przy hetmanie na H6. W tej pozycji nic się nie dzieje. Skoczek C4, bardzo dobry ruch. Goniec bije H6, też doskonały. Hetman C5 szach. I jak bronić piona B2? Nie widać. Nie widać. Biały idzie do ataku. No jest pewien problem. Hetman D4 był bardzo dobry ruch, a hetman E5, wieża H3. No tu mata nie ma póki co. Hetman G7, mata nie ma. Po wymianie hetmanów, no lepsza jest. Wisi pion.
Skoczek bije B2. Pion wzięty i powstają trzy słabe piony izolowane. W hetman E7 skoczek wraca na C4 i tam grożą maty. Skoczek idzie do ataku. Wisi wieża, ucieka. Można było grać E6, ale E5 nie puszcza skoczka. Skoczek idzie mimo to tu. Wieża przywiązana jest do linii, więc ją gonimy. I cios między oczy. Skoczek H5. Jak się bronić? Czas na zegarze pyka. Prawdopodobnie należało oddać hetmana, ale przeciwnik miał oddać hetmana. Nastąpiło G5 i jest mat w dwóch. Kto widzi, jak mogłem dostać mata w dwóch? Proszę, kombinuj to, chłopaki i dziewczęta. No wszyscy widzą. Tiu. Król nie ma gdzie odejść. I tiu. Ale przeciwnik się przestraszył, że jest szach. Ja oczywiście nie krzyknąłem szach. Odszedł hetmanem na G4 i jest dobrze. Hetman G6. Odchodzimy hetmanem, tu trzymamy. No znowu grozi skoczek F6. F5 było dobre. Z uwagi na to, że wieża jest przykuta do linii pierwszej, nie może tam bić. F6. Pan Szachuś. Widzicie? Skoczek F6. Hetman F6. Grom z jasnego nieba.
Należało najpierw przyjść wieżą z H na F3. Zaofiarowałem hetmana i popatrzyłem na słabość linii pierwszej. Przeciwnik się poddał. Bo młodzi youtuberzy można dać mata. Partia fascynująca. Tu jest ciekawy moment. Tu warto zacząć od hetman C7, bo można D5 przygotować. F5 osłabienie czarnych pól. Trzeba było przeczekać, przeciwnik wybije. I nagle chwila słabości jedna. Genialny ruch skoczkiem na H5. I teraz skoczek F6 matowało. F5 było dobre, F6 słabe. I ofiara hetmana. I tak się skończyło. Trochę szczęścia miałem, ale walczyłem jak lew i nie padłem jak mrówka, prawda?